Drugi z dni Działdowa to klimaty młodzieżowe. W tę sobotę wspaniałe koncerty dała nam piosenkarka Bryska i raper Grubson, ale zaczęliśmy na sportowo od szóstych urodzin parkrunu i meczu siatkówki plażowej oraz bicia rekordów akcji CityShake roztańczone miasto.
Jesteśmy na sześćset siedemdziesiątych dziewiątych urodzinach miasta Działdowo. E, Za nami już wczorajszy dzień pełen ak- atrakcji disco-polowej energii. E, Wystąpiły takie zespoły jak między innymi Disco Boys, e, a gwiazdą wieczoru było, była Magdalena Narożna i Piękni i Młodzi.
Piękni i młodzi. Dzisiaj już drugi dzień e, trwających urodzin. Zaczęliśmy ofertą dla e, najmłodszych. Dzieci się świetnie bawiły przed sceną z całymi rodzinami, tak jak wczorajszego dnia. Mm, Następnie e, City Shake, roztańczone miasto, e, biliśmy rekordy.
City Shake, roztańczone miasto.
Rekord został e, pobity. W tamtym roku e, liczebność była sześćset osób, a w tym roku aż osiemset trzydzieści osób wzięło udział w tej e, zabawie, także roztańczone miasto e, pobiło nowy rekord, świetnie się bawiliśmy, a teraz tuż za nami słychać utwory, największe przeboje Bryski. E, Występuje Bryska, no i oczekujemy dzisiaj Grubsona e, wieczorem i oczekujemy dalszej zabawy, czekamy na jutrzejszy dzień. A jutro,
A jutro, a jutro wystąpi zespół Nox z naszym Danielem Chodyną na czele. E, następnie poniosą nas włoskie przeboje. E, no a na końcu no, gwiazda, na którą myślę czeka najwięcej mieszkańców naszego miasta, Agnieszka Chylińska, gwiazda rocka.
więc mamy nadzieję, że wszyscy się bawicie tak dobrze jak my. No i czekamy na jutro. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy, że byliście z nami, a już jutro zapraszamy na kulminację Dni Działdowa, czyli koncert Agnieszki Chylińskiej. Widzimy się jednak nieco wcześniej, bo o dziewiątej na Miejskim Stadionie, gdzie ruszymy w ósmą już urodzinową działdowską dychę.
Wszystko, co w środku boli mnie, to pozwoli mi tobą napoić się i wzajemnie napij się mnie, sąż mnie, jak drinka przez słomkę. Życie jest jak ostatnia kromka chleba, zjedzmy na krok, by w samotności nie umierać. Zjedzmy ją, zanim wyschnie, nie odkładajmy miłości na potem, bo jak bańka pryśnie. Gonimy za tym, co ulotne, po co ten pośpiech? Czas to czas, to złap oddech. Budujmy z miłości statek, który połączy nasze światy na zawsze.